Trochę ciekawych ofert, więc zaczynamy. Przede wszystkim z głównych promują tutaj kujawski trzy litry za dwadzieścia złotych, sześć sześćdziesiąt pięć za litr, gruszki cztery złote, brokuły trzy pięćdziesiąt świeże i kawa jeden kilogram, tutaj pięćdziesiąt złotych. Nerkowce zamiast prawie dwunastu złotych pięć siedemdziesiąt cztery. Każdy produkt przy zakupie dwóch, zobaczcie. Kilogram sera Gouda szesnaście złotych, niecałe. I jedziemy dalej. Zaplanuj wizytę w Lidlu i skorzystaj z jednodniowego kuponu rabatowego pięćdziesiąt procent taniej. Od poniedziałku do soboty zaglądaj do aplikacji Lidl Plus. Kliknij na pudełko i odbierz kupon i aktywuj go. Tak, w piątek. Każdy produkt przy zakupie dwóch pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za borówki. Orzechy nerkowca pięć siedemdziesiąt cztery w sobotę. Teraz tak. Od czwartku mamy polski indyk mięso mielone X X L. dziesięć złotych, kilogram wchodzi czternaście dwadzieścia siedem. Tutaj Pikok. Inne wędliny. Ser Gouda to tak wygląda ten kilogram. piętnaście dziewięćdziesiąt. Kujawski za dwadzieścia praktycznie złotych, trzy litry, no i co? cztery litry coli to jest czternaście złotych Fanta, Coca-Cola, Sprite. jeden litr wychodzi trzy pięćdziesiąt. Jedziemy dalej. Milka. Przy zakupie trzech duża Milka po osiem złotych. Różne, zobaczcie, smaki. Tutaj takie musy. Tu dla dzieci kupon. Drugi tańszy pięćdziesiąt procent taniej. Tabletki do zmywarki dziewięćdziesiąt złotych sto dwadzieścia sztuk. siedemdziesiąt pięć groszy za sztukę. I tutaj macie dziewięćdziesiąt siedem groszy za kapsułkę do prania.
Tutaj kawa, drugi tańszy produkt, zobaczcie. No i ten kilogram Jacobsa pięćdziesiąt złotych. Intenso jeszcze kremowa. Wszystkie kosmetyki Nivea pięćdziesiąt procent taniej. Kapusta trzy złote za kilogram, gruszki cztery, tak jak już było powiedziane, brokuły tak samo widzieliśmy. Awokado czterdzieści procent taniej. Śliwki już tanieją cztery złote. Buraczki dwa, seler trzy pięćdziesiąt jedna sztuka. Papryka sześć złotych i marchew dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz porównywarka cen Lidl a inne droższe marki. Indyk pierś siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj odpowiednik Almette. Pieczywo, bagietka z suszonymi pomidorami cztery dwadzieścia dziewięć. Chleb kukurydziany mamy. Tutaj ciekawa oferta, babka o smaku mango czternaście złotych. I z mięs. Mięso mielone z piersi dziewięć, kilogram dwadzieścia dwa czterdzieści osiem. Trochę taniej wychodzi wieprzowe z łopatki boczku dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. To niecałe dwadzieścia złotych za kilogram. Podudzie indyka dwanaście złotych. Podroby kaczki trzynaście złotych. Schab w plastrach z aplikacją Lidl Plus osiem dwadzieścia cztery. Więc z aplikacją wychodzi niecałe dwadzieścia trzy złote, a normalnie trzydzieści pięćdziesiąt za kilogram. Tutaj mięso mielone wieprzowe z szynki dwanaście złotych, osiemset gram, kilogram piętnaście złotych. Idziemy dalej. Tutaj artykuły na grilla.
Kabanosy dwieście pięćdziesiąt gram. Czy kiełbasa krakowska wychodzi w tej samej cenie za kilogram. Tutaj inne oferty Krakusa. No i boczek osiemnaście dziewięćdziesiąt za kilogram, czy ogonówka siedemnaście dziewięćdziesiąt. Zobaczcie, tu dobre ceny. Bo na przykład ta szynka konserwowa trzydzieści pięć złotych na dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Idziemy dalej. Sopocka wychodzi trzydzieści złotych za kilogram na tej promocji. I nabiał. Jogurt marki Farmer. Śmietana dziewięć złotych jeden kilogram. Piątnicy. Ogromna, prawie kilogramowa rama. siedemnaście złotych niecałe. I ser carski X X L dziewiętnaście dziewięćdziesiąt siedem za kilogram to wychodzi. Warto kupić sobie tutaj masło ekstra. Trzy sztuki. Ser włoszczowy dwadzieścia jeden złotych za kilogram. No i oferta rybna teraz przed nami. Tutaj coś na szybko, nuggetsy czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj takie produkty regionalne. W tym tygodniu Bałkany. To jest dwieście mililitrów.
trzy pięćdziesiąt za litr, tak jak już wcześniej wspominałem. Tutaj Helena bez cukru trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj półlitrowe tymbarki. No i co? Orzechy włoskie czternaście trzydzieści osiem, siedem dziewiętnaście za sto gram. Tutaj mieszanka dwieście gram. Tutaj takie przekąski, zobaczcie. Duże paczki. Lody lidlowskie bardzo dobre, trzy złote za patyk. Tutaj te dla osób na diecie. A tu Grycan i Manhattan. Słodycze takie. Tutaj promują, że dwa złote za sztukę. Wcześniej to był standard, że dwa złote kosztowały batony. Twix Mars czy Snickers. Ogromne opakowanie Nutelli osiemnaście złotych. Oreo, dobra cena trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Wychodzi dwadzieścia trzy złote niecałe za kilogram. I tutaj galaretki w cukrze pół kilograma za jedenaście. Tak, tutaj kawa Loteria Jacobs. Artykuły dla dzieci, zobaczcie. Takie, że pod prysznic pasta do zębów siedem pięćdziesiąt zamiast dziesięć złotych. Szampon to jest jeden litr.
Palmolive pięćdziesiąt procent taniej drugi produkt. Zobaczcie, mydełko na plamy do ubrań sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Płyn do płukania Silan niby na sto dwadzieścia sześć pram, prań tutaj dwadzieścia siedem złotych. Tu na sto trzydzieści. Ogromny ręcznik papierowy trzynaście złotych. I złoty pięć za rolkę przy zakupie dwudziestu czterech rolek X X L. I kwiaty tak się prezentują. Pies i kot. Tutaj kurtki. pięćdziesiąt dziewięć złotych. Zobaczcie. No i to tyle na dzisiaj. Dziękuję.